No zobaczcie, dla jednych te powodzie to jest tragedia, tracą dobytek, majątek. Dla mnie dolary sypią się z nieba. Codziennie dostaję porcję ogromną dolarów. Nie trzeba pompować wody, nie trzeba załączać prądu. Staw ożył, zobacz, jest przepełniony. Woda wymieniona, dyfuzory chodzą. Wodą czyściutką, słychać, jaki potok płynie, jaka rzeka. No i oczywiście ryby, piękne karpie koi, takie po 6 kg. One wiedzą, już jest teraz woda czysta i pobierają pokarm. Dajemy pokarm pływający teraz, żeby widzieć, żeby nie przedawkować żadnego, nam na dno nie poszedł. O, zobaczcie, jakiej wielkości ryby pobierają pokarm. I one wiedzą, że już nie ma upału teraz, woda spadła i mogą pobierać pokarm. Tylko człowiek nie wie, w upale nadal pochłania 5 posiłków. A dla całego świata rozwiązanie to ocieplenie globalne. Wystarczy przestać jeść 2 tygodnie czy 3 tygodnie, nie załączać klimy, nie trzeba kosztów, nie trzeba prądów, nie trzeba wentylatorów. To jest tak proste, ryba o tym wie. I w upale nie pobierała tego pokarmu. Wiedziała, że zagraża jest, nie ma metabolizm, spadł, brudna woda, brak tlenu, a więc nie może. Tylko człowiek nie rozumie. Moje ryby są rozumne, a więc człowiek ma mniejszy rozum jak ta ryba. Bo nadal pochłania, są tak zakodowane programy, że 5 posiłków, że umrzemy, że awitaminoza, że odwapnimy organizm. To jest jakiś chory świat po prostu. Wszędzie, gdzie do Azji jadę, wszyscy otyli, wszyscy ledwo sadło tu dźwigają. Cały czas się pocą, ale jedzą na okrągło. W temperaturze 46 stopni. Zobacz, moje ryby sobie wiedzą, gdzie mają teraz pobrać. I tak uratowałem staw, jeszcze raz zaznaczam. Dolary płyną z nieba dla mnie. Może dla innych to jest tragedia. Mam szkółkę, mam drzewka, ponad 3000 drzewek podlało. Nie trzeba latać z wężem. No jak się cieszę. No oczywiście mnie się tu nic nie stanie, jestem na górce. No jak już mnie by zalało, to już innego świata by nie było. No i zobacz, jak pływają. <clears throat> I ta tysiące, tu jest ponad 2 tony ryb. Takiej jakości ryby. I po prostu pobierają pokarm. I jeszcze zaznaczam, dla całego świata rozwiązanie. Muszą jeszcze się świat doszkolić, programy robić. 2 tygodnie nie jemy upałów, oczyszczamy organizm, totalny detoks. Przechodzimy w 7. dniu na ketozę, ciała ketonowe, autofagia, zjada tłuszcz, zjada brudy i po upale przygotowani jesteśmy znowu. Wcinamy te schabowe, wcinamy te boczki, jak już tak lubimy. Moja ryba nie jadła, zobaczcie, teraz sobie spadła temperatura i teraz wracają do pokarmu. Na upale nie dotykały jedzenia, bo wiedziało, czym im to grozi. Tylko człowiek nie wie i dalej się poci, dalej umiera, kosztuje go to straszne pieniądze. Ogromne wydatki na klimatyzację, na auta, na wentylatory, a wystarczy przejść, czy nie stać przejść 3 tygodnie. Każdemu nie grozi, bezpiecznemu, nawet dziecku. 3 tygodnie czy 2 tygodnie oczyszczenie, wyrzucenie wszystkich toksyn z organizmu. Trzustka odpoczywa, wątroba odpoczywa, nerki są na urlopie dwutygodniowym. Wy odpoczywacie, narządy odpoczywają, wystarczy przestać jeść.
Ciągle jeżdżę po tych spotkaniach, nie mogę zrozumieć. Ludzie świadomi, a jedzą takie posiłki, takie ogromne ilości pokarmu pochłaniają na stacjach benzynowych, w upale 35 stopni. Niesamowite. Wystarczy po prostu z całego świata zrobić. Markety wtedy bankrutują, dają dobre pożywienie. No bo nie będziemy jeść. Narodową głodówkę zrobić w upałach. Raz jedno państwo to przećwiczy i doświadczy tego. Tylko programy nie pozwolą, bo musi się kręcić biznes i kasa musi lecieć. Nawet w upale ty masz jeść, masz chorować, jelita zatkane. Szukają ludzie powodów jakichś, chemtrails, cuda, wymyślają. Nie wiedzą już, co mają powiedzieć, zatrute jedzenie, a wystarczy zjeść mniejsze porcje albo nie jeść w upale i dostosować metabolizm do swojego wieku. Ja mając 70 na pewno mam wiek inny, jak ma ktoś 35, czy Iceman tam 40, to pewno okrągło będzie jadł boczki, bo trawi, ma metabolizm, chodzi na siłownię. Tutaj nie potrzeba takiego. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz na przykładzie tych ryb. Podaję taki apel do świata. Upale, przestajemy jeść, zdrowiejemy, jest to tylko zyskiem dla organizmu i nie wydajemy żadnych pieniędzy. Pamiętaj, ryba o tym wie, wszyscy na świecie rybacy o tym wiedzą. Kto ma stawy, wie, że w tym upałach się nie karmi ryb. Nie ma to żadnej problemu. Ogromny karp teraz podpłynął, słyszy mój głos, to uciekły. Pozdrawiam Was wszystkich i cieszę się, doświadczam na tym moim stawie taki eksperyment. Staw mój o, żyje, o, rybki żyją i to mnie cieszy znowu. Pozdrawiam serdecznie i jedynym rozwiązaniem dla świata w upale jest głodówka. Innej metody nie ma. Jeśli to świat zrozumie, będzie zdrowy i na chemioterapii w Gliwicach nie będzie nikogo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. I dzięki, i bez urazy. Tak właśnie powinniśmy żyć. Dzięki, hej.